Ja by się zdrzemnęła chwilkę.
A co, spać się chce?
Tak.
No jak to, Ula?
Nie.
Spać się chce?
Tylko nie wstawiaj tego na Instagrama, dobra? Bardzo cię proszę. <laughs> Okej?
Teodor, uciekinierze. Tosia, ty gdzie ty jesteś, bo nie widzę. Tylko futro jedno wielkie. Jest dziób. Ładujemy baterię. Chwilowo.
Chcesz mieć 1000 odsłon?
A jesteśmy w Zakopanem.
Chcesz mieć 1000 odsłon?
Na terenie biur Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Parku Narodowego. Mhm.
Zapłaciliśmy dzisiaj 20 zł panu parkingowemu,
Mimo że powinniśmy zapłacić dużo więcej.
który nie dał nam paragonu, ale wcześniej nas o to zapytał.
No.
I mieszkamy sobie tutaj za 20 zł za dobę. Teraz się ładujemy, więc mamy dużo, dużo prądu. Wody mamy już bardzo mało, ale prądu mamy dużo. Ale wody już mamy bardzo mało.